Cześć, siema, z tej strony ERUUU, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Seria będzie się, będzie się nazywała e, FIFA szesnaście Squad Builder. I to jest taki pierwszy odcinek, w którym pokażę wam skład, który możecie rozpocząć swoją przygodę z tą grą. Więc co, rozpoczynajmy. Na bramce znajduje się francuski goalkeeper, y, który nazywa się Costil. Jest to bardzo y, dobry bramkarz. Tu ma dużo statystyk po, y, powyżej osiemdziesięciu, więc myślę, że będzie bronił dobrze. Na obronie znajduje się Ciani, nie wiem jak się go dokładnie czyta. Czekaj chwilę, o, Ciani. osiemdziesiąt dwa y, fizyki, siedemdziesiąt siedem obrony, te, te jego główne atuty. Myślę, że też będzie dobrym obrońcą jak na start. Koło niego będzie zawodnik Chelsea, Zouma. Naprawdę świetny y, obrońca. I myślę, że w tej chwili będzie bestią, tak jak był w FIFA piętnaście. Lecimy teraz z lewą obroną. Na lewej obronie znajduje się zawodnik Juventusu Evra. Evra. Mimo iż nie ma yy, wysokiego tempa, to nadrabia to innymi statystykami. Więc myślę, że też będzie się dobrze spisywał. Na prawej y, obronie znajduje się y, Mariano. Czekajcie, ja już sobie tylko znajdę. Mariano. Zawodnik Sewilli. Y, ma bardzo wysokie tempo, dosyć, i reszta statystyk powyżej siedemdziesięciu, oprócz strzelania. I myślę, że też będzie się dobrze spisywał na swojej pozycji. Na defensywnym y, pomocniku będzie znajdował się zawodnik o nazwie Diarra. Jest to nieco słabszy zawodnik, ale tak samo mm, myślę, że będzie sobie dobrze radził. Pomimo iż ma tylko sześćdziesiąt dziewięć fizyki, to zobaczymy, jak będzie się spisywał. Yy, Na pomocy znajduje się był zawodnik Arsenalu, czyli yy, Abu Dhabi. Wszystkie statystyki powyżej siedemdziesięciu. Myślę, że też będzie dobrze się spisywał na tej pomocy. Zobaczymy, zobaczymy. Jego partnerem w pomocy będzie zawodnik Atletico Bilbao bodajże. Będzie to Benat. Benat. No, klikaj się. Ok, Benat. siedemdziesiąt sześć strzelania, osiemdziesiąt cztery yy, podania, sześćdziesiąt pięć driblingu, osiemdziesiąt trzy fizyki. Brakuje trochę pace'a i defensywy, ale myślę, że tak samo będzie się dobrze spisywał, jak Abu Dhabi.
Na środkowym pomocniku ofensywnym będzie znajdował się Torres, nie ten Torres, którego pewnie znacie, tylko inny, którego, który może jeszcze nie słyszeliście. Będzie to Torres z Atleti Madryt. Ma sześćdziesiąt cztery pace'a, sześćdziesiąt siedem podawania, sześćdziesiąt cztery driblingu i czterdzieści dwa defensywy, sześćdziesiąt sześć fizyki. To może być jego słabym punktem, ale jeszcze ma cztery na cztery, więc myślę, że będzie się dobrze spisywał. I na ataku będą dwie bestie. Pierwszą bestią będzie zawodnik grający w nie Sewilli, tylko w... A zapomniałem, gdzie on gra. Amrabat. Zawodnik grający w Maladze oczywiście. Co teraz przypomniałem. osiemdziesiąt osiem pace'a, osiemdziesiąt cztery yy, driblingu, siedemdziesiąt siedem strzelania, siedemdziesiąt trzy podawania, siedemdziesiąt cztery yy, fizyki. Myślę, że będzie dobrze sobie radził. Więc jego partnerem w ataku będzie znany wam dobrze Rodrigo. Zawodnik grający w Walencji. osiemdziesiąt cztery pace'a, osiemdziesiąt driblingu, siedemdziesiąt osiem strzelania, siedemdziesiąt podawania i siedemdziesiąt jeden fizyki. Więc ten skład prezentuje się naprawdę dobrze i nie będzie zapewne drogi w FIFA szesnaście, ponieważ będą widoki cenowe i ci zawodnicy będą pewnie tani, więc polecam wam zrobić sobie taki skład na początek. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górze i subskrypcji. Ja już wam dziękuję za odcinek. Widzimy się w następnych. Siema.